Kowalska Tomasza Potoczyńskiego, Wioleta Mototu. Także na pewno nic nie zostanie wyjęte. Do puszki Caritasu bardzo dziękujemy, Hel. 7, tak to ta puszka, bardzo proszę. I możecie zobaczyć co.
Głównie robimy to dla małej Małgosi, pięciomiesięcznej mieszkanki Wejherowa, która urodziła się z licznymi wadami.
O godzinie 15:30 spotykamy się dla małej Małgosi, a ostatni rekord, który będziemy pewnie około godziny 21.
Stoją puszeczki, do których ludzie wrzucają niewielkie sumy, ale właśnie o to chodzi, żeby każdy z nas dał tą symboliczną złotówkę, to Małgosi powodziłoby się o wiele lepiej.
Mamy kolejnego chorego, który wspiera naszą Małgosię. Małgosiu, kochana, to dla ciebie. Tutaj zbierają się kochane chore.
Dzień dobry!
JKN Development, Straż Pożarna w Helu, Bar Hello, sklep Bystor oraz klub.
Tata Małgosi nie słyszy, na scenę zapraszamy. Dyskutuje, opowiada, potrzebny do pomocy. Drodzy Państwo.
Który przejedzie? To jest ostatni pojazd, bo my za chwilę tu tańczymy i nikt już nie przejedzie. Nie musicie dokładnie tańczyć tak jak dziewczyny, ale naprawdę zabawa. Wszyscy rozproszymy się, tylko bardzo proszę. Świetnie, kochani! A ja przypomnę, że możemy oglądać bioderkę góra dół. I bioderka.